Tomasz Sadowski, psycholog, żonaty, założyciel Towarzystwa Pomocy w Kryzysach i Stanach Lękowych, współzałożyciel Fundacji Wspólnota.
Marzeniami moimi od najwcześniejszych lat było pomaganie ludziom. Jak mały chłopiec przypominam sobie wiele sytuacji, w których przeżywałem różne ludzkie nieszczęścia, w których wydawało się, że trzeba byłoby im zaradzić, czy ludziom pomóc, a jakoś to wszystko mizernie wypadało. Kiedy studiowałem psychologię, to zdawałem sobie sprawę, że się zbliżam do tej możliwości pomagania, ale potem w praktyce już takiej po studiach, kiedy pracowałem w zakładzie poprawczym, czy szpitalu psychiatrycznym, czy w więzieniu, widziałem, że to niewiele ma wspólnego z pomaganiem. Po prostu ta działalność była działalnością zawodową, która zawsze się jakoś rozmijała z oczekiwaniami tych, którym się pomagało i właściwie z moimi własnymi też. Zdawałem sobie sprawę, że to niezupełnie o to chodzi. No i w placówkach państwowych, bo pracowałem mniej więcej do 88 roku w placówkach państwowych, no nie udawało mi się to realizować, tego pomagania takiego, które by mnie uszczęśliwiało i widziałbym, że w oczach innych jest to pomaganie, którego oni oczekują. I myślę, że dopiero u końca 80. lat, a dokładnie w 89, kiedy tutaj zamieszkałem razem z żoną i z dziećmi, kiedy przyjechałem tu z grupą przyjaciół po szpitalach psychiatrycznych, zaczęło się to jakby urzeczywistniać. I myślę, że właściwie wielkim moim szczęściem jest właśnie ostatnie 5 lat. Dom ten powstał mniej więcej 5 lat temu. No, przyjechały tutaj 3 osoby i wśród tych osób byłem ja i postanowiliśmy utworzyć takie domy dla osób, które źle się czują w swoich domach albo nie mają po prostu w ogóle swoich domów. I Od razu zakładaliśmy, że to będą osoby, które znamy, znaliśmy z różnych zakładów, szpitali, więzień i spodziewaliśmy się, że będą tu żyły te osoby jakby w rodzinie naturalnej, prawdziwej. I wydaje nam się, że to się właściwie udało. Po 5 latach można powiedzieć, że jesteśmy grupą przyjaciół albo taką właściwie średnio normalną rodziną, która stara się 35-osobową rodziną, więc dużą rodziną. Staramy się utrzymywać sami, mamy swoje zwierzęta, krowy, konie, owce, kozy, ziemi 22 hektary, utrzymujemy się sami, tworzymy następne domy dla osób, które tutaj przychodzą, szukają u nas schronienia albo po prostu miejsca na życie. Nie mają gdzie po prostu być. I to jest taki właśnie dom. Bardzo się zbliżyliśmy do ludzi o najdramatyczniejszych właściwie losach, po więzieniach, szpitalach psychiatrycznych, samotne matki, alkoholicy. I ponieważ mieszkamy razem, pod jednym dachem, jemy przy jednym dużym stole, wydaje mi się, to jest najbliższe temu, co od dziecka nosiłem i co wydawało mi się po prostu jest najwartościowsze. Jest to takie pomaganie nie poprzez gadanie, tylko poprzez wspólne życie i nie robienie jakichś lekcji wychowawczych. Kiedy po kilku tygodniach i miesiącach osoby, które tutaj przychodzą, uznają mnie za przyjaciela, kiedy ich twarze i oczy się zmieniają, kiedy oni naprawdę zaczynają wierzyć, że mogą odmienić swoje życie, kiedy przyjaciele tego miejsca, tej rodziny, tej wspólnoty, już teraz mamy 3 wspólnoty, przyjeżdżają tutaj i rozumieją losy i widzą swoją rolę, przywożą różne sprzęty, pomagają jakby rozwijać się nam. To jest piękny taki moment, że właściwie to przestaje już być sprawą moją czy mojej rodziny. Że zaczyna to mieć po prostu inny, szerszy sens. No, chciałbym bardzo, żeby to wszystko się rozwijało samo. To znaczy, żeby niezależnie od tego, czy ja będę żył, czy nie, żeby po prostu to się rozwijało, żeby te parę lat, które spędziliśmy wspólnie, dalej owocowały i widzę, że to się dzieje, że mam po prostu takie uczucie, że to już zaszczepione jest w innych i to jest, myślę, też jakąś wielką, wielką po prostu sprawą. Niektórzy dopiero po raz pierwszy w życiu znajdują się w sytuacji, w której poznają jakby życie od strony dla siebie zupełnie Nieuświadomionej. Na przykład, że można nie pić, że można żyć bez alkoholu, że w ogóle jest sens pracy. Osoby, które tu na przykład 25 lat były w więzieniu i po raz pierwszy w życiu w ogóle tu pracują. Są takie osoby, które po raz pierwszy są na urlopie. Na przykład ktoś, Zbyszek tu wymyślił, że po roku pracy należy mu się urlop. No i nigdzie nie wyjeżdżał, ale był przez tydzień na urlopie. Bardzo to przeżywał. Myślę, że to wszystko razem ma taki jakiś ogromny, naturalny sens poprzez właśnie współbycie, poprzez takie przekazywanie sobie raczej w życiu doświadczeń niż w jakichś terapiach. Terapie wydają mi się zawsze bardzo sztuczne, w sztucznych warunkach i nie trafiają, nie są po prostu tym, czego człowiek najgłębiej oczekuje. Potrzebuje człowiek akceptacji, zrozumienia, przebaczenia, przyjaźni, a chyba i nawet miłości. Takiej ogromnej serdeczności, ogromnej wiary, że nawet jak mu się nie uda, to go ktoś uściska i że go nie zdyskwalifikuje, że go nie zniszczy. Uważam, że mniejszą krzywdą jest zaangażowanie się po stronie tego człowieka, który jest w najbiedniejszej, najgorszej sytuacji. Nie jest to jakaś wielka krzywda dla rodziny, wręcz odwrotnie uważam,